Cześć, witam Was w kolejnym odcinku zdalnego eksperymentu. Dzisiaj odwiedzimy jedno stanowisko z naszej wystawy, a dokładnie rowerowy żyroskop. Zapraszam. Zacznijmy od tego, co to jest żyroskop. Żyroskop jest urządzenie, które cały czas się obraca, nie chce zmienić swojego położenia. Na pewno kojarzycie taką zabawkę fidget spinner, która była popularna jakiś rok temu. To było urządzenie, które trzymało się między palcami, obracało się i może poczuliście, może nie, ale kiedy zmienialiście położenie, można było odczuć w palcach pewną siłę, która nam nie pozwalała tego przesunąć, bo właśnie fidget spinner w czasie obrotu stał się żyroskopem. Takie żyroskopy na przykład wykorzystujemy w samolotach, aby stworzyć tak zwany sztuczny horyzont. Tutaj mamy jeszcze ciekawe doświadczenie, do którego będę potrzebowała mojej koleżanki Marty. Marto, zapraszam. Jakbyś mogła tutaj usiąść na krzesełku. Ważne jest, aby w czasie tego doświadczenia Marta nie dotykała nogami podłogi. Ja rozkręcę jedno z kółek, podam Marcie. Marto, złap. I teraz proszę Ciebie, abyś obróciła kółko w jedną płaszczyznę. Jak widzimy, kiedy koło obraca się w lewą stronę, Marta zaczyna obracać się w prawą. Teraz proszę, abyś zmieniła położenie na drugie. I widzimy, kiedy koło zmienia kierunek obrotu, również Marta obraca się w drugą stronę. Dzieje się tak dlatego, że wszystko w przyrodzie chce być na zero. Dokładnie też tak chce być z momentem obrotowym. Kiedy kółko ma moment obrotowy skierowany zgodnie z ruchem wskazówek zegara, Marta będzie go równoważyła przez obracanie się w przeciwną stronę. To doświadczenie również pokazuje, dlaczego helikoptery muszą mieć dodatkowe śmigło z boku, ponieważ gdyby miały tylko jedno śmigło na górze, to Marto też będziesz helikopterem.
Dobrze.
Proszę. Jak widzimy, Marta zaczyna się obracać. Tak samo byłoby z helikopterami, gdyby nie miały dodatkowego śmigła. Teraz zrobimy doświadczenie, które możecie również wykonać w domu, jeśli macie krzesło obrotowe, które nie ma jakichś tutaj oporów przy obracaniu. Co trzeba zrobić? Wykonamy taki piruet, jaki wykonują na przykład łyżwiarki figurowe. Zaczniemy od tego, że nasze ręce i nogi muszą być jak najbliżej naszego ciała. I wprawiamy siebie w obrót. Jak widzimy, obracam się teraz dość szybko, a teraz automatycznie zwalniam, kiedy rozszerzam moje ręce i nogi. Przybliżam do siebie i ponownie moja prędkość się zwiększa. A kiedy oddalam, się zmniejsza. Dzieje się tak dlatego, ponieważ rozszerzając ręce i nogi, zwiększamy moment bezwładności, a przybliżając zmniejszamy go. Moment bezwładności jest tak jakby taką masą w ruchu obrotowym. Możemy takie przybliżenie ująć.
Okay.
Polecam nie kręcić się zbyt długo, bo może się w głowie zakręcić, ale mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał i spotkamy się w kolejnym. Pa!